Dzień Kobiet to wyjątkowy czas. Zobaczmy, czego mężczyźni życzą im w tym dniu oraz jakie są oczekiwania kobiet.
Czego chce pan życzyć kobietom w tym wyjątkowym dla nich dniu?
Najważniejsze dla wszystkich kobiet uważam, że jest szczęście w życiu i oraz zdrowie, więc dlatego właśnie chciałbym życzyć wszystkim kobietom dużo zdrowia i dużo szczęścia.
Co sądzisz o Dniu Kobiet?
Ja sądzę, że to jest jeden z dni, który wy, chłopacy, powinniście pamiętać. Najważniejsze to, że liczy się gest i pamięć. Nieważne, co nam dacie, ale żebyście pamiętali.
Jak chcesz świętować Dzień Kobiet?
A w sumie tak, no to będzie taki zwyczajny dzień, ale spędzę go ze znajomymi i bliskimi.
Co sądzisz o Dniu Kobiet? Czego chcesz życzyć dziewczynom w tym dniu?
Zdrowia, szczęścia, w ogóle, żeby się cieszyły, były wesołe, radosne i po prostu cieszyły się życiem.
Czego oczy- oczekujesz w tym wyjątkowym dniu, w Dniu Kobiet?
Czego oczekuję? Dużo szczęścia przede wszystkim, uśmiechu i spędzenia tego dnia w jak najprzyjemniejszy sposób, najlepiej z ukochaną osobą.
Masz taką osobę?
Owszem.
Dobrze, dziękuję za wywiad.